Cześć, witajcie, z tej strony ja, Abakus Brick, i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zaprezentuję Wam mojego moca na Hot Moc Challenge. Zostałem nominowany do tego challenge'u przez Kacpra z kanału Klockowy Kacper, za co bardzo mu dziękuję. No i zapraszam Was do mojego odcinka. Tak oto wygląda mój moc. Został on zbudowany na oto takich dwóch zielonych płytkach. Długość tego moca to 12, a szerokość na też 12 studów. Dominacyjnym tutaj kolorem jest taki ciemnoszary oraz szary. Tak wygląda moc z przodu. Mamy tutaj taki mały skrawek terenu, wodę, no i tutaj takie małe wzniesienie. Jest tutaj dużo roślin. Tak wygląda bok tej budowli. Tak, drugi. Mamy tutaj figurkę Johna Thundera. Tak wygląda tył. Tu zbudowałem tak jakby taką jaskinię. Tak mi się wydaje, że to zbudowałem taką jaskinię, w której jest taki czarny pająk. Mamy też na tej budowli dwa króliki. No i takie moje drzewko, które sobie zbudowałem. Ok, to by było na tyle z informacji tego całego moca, a teraz przejdźmy do moich nominacji. Zanim przejdę do nominacji, to zrobię rzecz, którą obiecałem moim znajomym, czyli Michałowi z kanału Po prostu Klocki oraz Wojtkowi z kanału Wojtek Ninja. Pozdrawiam Was, chłopaki. Okej, tak więc przejdźmy do moich nominacji. Nominuję do tej zabawy Zmiennego Jak Lego, Klockozaura, no i ostatniego, może Adix AM? Mam nadzieję, że chłopaki dołączycie do zabawy. Link do zbiórki się pomaga będzie w opisie. No i co? Płaccie tyle, ile możecie. Dziękuję Wam za oglądanie. No i cześć!